A dzisiaj, widzowie, jesteśmy w Minecrafcie. Jeszcze przed tym, jak się na całym filmie wypowiem, chcę wam powiedzieć, żebyście oczywiście sobie weszli na odcinek, gdzie jest Q&A, bo tam wszystko się zaczęło i możecie też wiedzieć parę rzeczy z tego filmu, więc serdecznie was zapraszam. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam dom, który zbudowałam w Minecrafcie. I on jest z prawdziwego życia. Tak samo wygląda mój dom w prawdziwym życiu, jak w Minecrafcie. I odwzorowałam go i dzisiaj wam go pokażę, więc zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, żeby po prostu takich filmów pojawiało się więcej, bo wtedy są większe szanse, wiecie, o co chodzi w sobie. Dobra, ja już gaszę lampeczkę, żeby nam to nie przeszkadzało. No i lecimy sobie, tak, pięknie, pyk. Ja tutaj tak będę, mam nadzieję, że wam to tak nie przeszkadza. Ustawię sobie ten mikrofon, no i jesteśmy właśnie sobie, widzowie, muszę tutaj zobaczyć, w Minecrafcie. Ten dom robiłam około 3 godzin. Jest on dom z prawdziwego życia, wiadomo, wszystkich rzeczy ciężko było mi odwzorować. Ale ogólnie, poczekajcie, bo są małe lagi. Mój dom wygląda tak samo praktycznie w prawdziwym życiu, jak i tutaj. Więc myślę, że spoko. Tutaj tak, tutaj tak. No i tutaj wyjście od kotłowni na podwórko. Podwórko może też będzie robione, ale nie jestem pewna. Cyk, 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 cyk. No i chata wygląda tak, też mamy takie dwa tutaj filarki, więc myślę, że jest w miarę spoko. Dobrze, widzowie, wejdźmy. Kiedy się wchodzi, tutaj mamy, co prawda, taką kosteczkę jakby. Tutaj jest od WC okienko. Pyk, wchodzimy. No i mamy ganek, gdzie mamy lusterko, szafeczki, no i tutaj takie miejsce, gdzie właśnie się wiesza kurtki i ogólnie swoje tam jakieś rzeczy, to tam się je wiesza. A tutaj jeszcze właśnie są ten, można usiąść i się przebrać, więc tutaj wygląda tak. Wchodzimy tutaj, dom jest naprawdę duży, więc będzie chyba długi ten film. Tutaj mamy takie coś, że idziemy, tutaj mamy korytarz, wejście do salonu, ścianę i kolejne przejście. Idziemy sobie tutaj, mamy tutaj WC. WC wygląda tak, że tutaj mamy umywaleczkę piękną, kibelek. No i parapecik, który jest naprawdę przyzwoity, widzowie. O nie, kurde, co ja zrobiłam? Myszką mi się chce machać, dobra. Cyk, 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 cyk. Musimy sobie teraz ten bloczek, widzowie, znaleźć, ale ja lekko się nauczyłam tego na pamięć, więc już będę mniej więcej wiedziała, gdzie co jest. Dobra. Tutaj tak robimy, no i biorę sobie to. Pyk, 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 pyk. Dobra. Cyk i idziemy sobie tutaj już. Mamy taką ścianę i wchodzimy sobie do kuchni, moi drodzy. Kuchnia wygląda właśnie tak. No i jest bardzo duża. Tutaj mamy tak, indukcja.
Tak, takie blaty, tutaj mamy zlewik, no i tutaj mamy miętę, która w Minecrafcie musi tak wyglądać. Tutaj tak, tutaj są szafki, ale nie dało się tak wszystko odwzorować. No i tutaj jest lodóweczka, więc kuchnia wygląda w ten sposób. Też mamy właśnie takie same płytki. I może wam kiedyś to na filmie pokażę, że są takie same płytki. Więc tak, tutaj mamy to. Mamy tutaj jadalnię. Jadalnia wygląda w ten sposób. Jest ona, no, dosyć malutka, ale ogólnie fajnie wygląda. Jest tutaj dużo miejsca w tym domu. Wygląda tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 krzeseł, mamy wszędzie oświetlenie. Idziemy do salonu. W salonie jest kanapa, mogła być trochę dalej, ale jest tak, myślę, że jest w miarę ok. Gdzie mam taką samą kanapę u mnie w domu. Tam jest wejście na balkon, ale jest zasłonione. U mnie tutaj są te zasłony i firanki. Tutaj w prawdziwym życiu. No i tutaj mamy dywan. I tutaj mamy taki duży telewizor właśnie na takiej samej ścianie oraz stolik taki kuchenny, coś podobnego, no wiadomo, nie dało się wzorować tego idealnie i nie zwracajcie, że mam skina Steve'a, po prostu zmienił mi się sam. Muszę teraz przejść tak. No i tutaj wchodzimy do korytarza, a ja wam pokażę. Coś nierówno może się w tym odcinku nagrać, to jest sekundami tylko tak. Mamy taki korytarz długi, myślę, że on wygląda w miarę spoczko. Więc jak wchodzimy do korytarza, mamy takie tutaj oświetlenia, a tutaj jest bawialnia. Nie wiem, po co tutaj jest guzik. Mogłam tutaj dać, że się światło pali. No i w bawialni ogólnie my mamy nasze takie rzeczy, czyli po prostu mamy bawialnię i tutaj są nasze takie rzeczy, więc jest jakby taki pokój, taki, wiecie. Tutaj jest mój pokój i aktualnie, widzowie, jak tak usiądę sobie, no i tak, shift mi nie działa tutaj. I ja tak samo siedzę, to jest to samo okno, co właśnie w gierce, więc myślę, że spoko to wygląda. Mamy laptopa, biureczko, taka podkładka taka sama, łóżko wielkie i tak to wygląda, więc myślę, że w miarę jest podobnie, widzowie. Lecimy sobie dalej do ostatnich trzech pokoi. Nie wiem, po co tutaj. A ja dałam te guziki, że to światło pewnie jest. Tutaj mamy łazienkę i łazienka mi się bardzo podoba. Poczekajcie, bo muszę to zmienić. Łazienka mi się ogólnie bardzo podoba, jest taka po prostu ładna. Poczekajcie, tylko kurde. Muszę wyjść z jednej rzeczy. Cyk. Cyk, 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 cyk. Poczekajcie. Tylko wyjdę z jednej rzeczy, bo weszłam w coś. Pyk, pyk, pyk. Dobra, jestem elegancko. No i już możemy iść. Zaraz się to powinno zrobić. No i wejdę sobie w to.
Dobra, działa. Git. Widzowie, więc tak. Łazienka wygląda w ten sposób, że zamykamy się, żeby nikt nie podglądał. Mamy lodóweczkę. Tutaj mamy, co ja gadam, pralkę. Tylko nie dało się, znaczy nie wiedziałam, jak zrobić tutaj to kółko. Tutaj mamy suszarkę, taką białą, taką samą. Mamy kibelek, taki. Tutaj mamy taką półeczkę ładną. Tutaj mamy wielkie lustro, tylko dałam tak to wygląda. Mogłam dać to jako te, to dać gdzie indziej, że jest lustro, no wiecie. No, tutaj mamy tak, mamy takie szafki, tutaj mamy umywalkę. Tutaj wanna. Mogłam dać to, ale nie dałam. No i wanna wygląda po prostu tak. A tutaj jest prysznic. Prysznic jest duży w miarę i ma, no, 4 kratki. Tutaj dwie, dwie tak. Dobra, lecimy do sypialni. Sypialnia jak sypialnia. Tutaj jest zielona i ogólnie w prawdziwym życiu też jest zielona. Tak, miałam robić wam odcinek porównania, ale nie będzie takiego filmu. Jednak. I tutaj mamy tak, takie coś dałam, po prostu łóżko i to. A i tutaj jest jeszcze ten, ta, no, szafa. Więc jak wychodzimy z szafy, no to pójdziemy sobie też tutaj do kotłowni. Kotłownia wygląda w ten sposób, jest tutaj mało rzeczy, bo tak, już wam pokazuję. Wchodzi się do kotłowni, jest umywalka, ale trochę mi się już nie chciało. Mamy taki piec i piec jest dosłownie taki sam. Tutaj mamy jakieś komplikacje, spytajcie się mojego taty, bo ja to nie wiem tego. A tutaj mamy takie miejsce, żeby jak coś się robi przy piecu, to po prostu żeby ten, żeby usiąść można było na czymś ten. A tutaj mamy parapecik. No i tak, tutaj się wychodzi na dworek i wygląda to tak. I w prawdziwym życiu, widzowie, jest tak samo. I to byłby już cały dom, ale jest jeszcze jedna specyfikacja, o której nie wiecie. Jest to strych, widzowie. Jest strych, jest w tym samym miejscu. Myślę, że tutaj będzie można robić jakieś tajne bazy, bo ktoś kiedyś tutaj może wejść nam i nie będzie wiedział o tym sekrecie. Strych nam mamy naprawdę gigantyczny. Teraz w Minecrafcie, bo w prawdziwym życiu jest normalny taki. Ale tutaj, ale mnie boli gardło, widzowie, chora będę chyba. Na ferie, idealnie, no mega. Akurat jak jest wolny dla nas. No i dobra, pyk, schodzimy, więc tutaj jest dużo miejsca do zagospodarowania. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek Wam się podobał, gdzie Wam pokazałam, jak wygląda ogólnie w całości mój dom, tak jak w prawdziwym życiu. Kurde. Więc, ej, co tutaj przerywa pasek? Jak tak było, to Was bardzo przepraszam. Ale to myślę, że fajnie to w miarę wyszło, że no, podoba Wam się tak, jak tutaj zbudowałam, bo zajęło mi to 2,5 godziny.
Był osobny film, gdzie budowałam, ale nie dało się go wstawić, bo był za długi, po prostu trwał 58 minut i miałam komplikacje w moim telefonie. Więc tak to wygląda. Jestem chora lekko, widzowie. Gardło mnie strasznie boli. Ale ogólnie to wygląda to tak. Myślę, że w miarę spoczko i tak. Będę miała już gotowy film, bo właśnie nagrywam teraz film na zapas dla Was, widzowie, żebyście mieli co oglądać. Odcineczki piękne, widzowie. Więc mam nadzieję, że taki film luźny Wam się podobał. A kolejny odcinek na moim kanale będzie bardzo fajny, bo sami zobaczycie. Chyba nie muszę dużo mówić, ale sami zobaczycie, będzie bardzo, bardzo fajne. Więc co, ja się z Wami, kochani, żegnam i widzimy się na kolejnych filmach i też wpadajcie na mojego Instagrama, bo teraz w sumie tam się nic nie dzieje, ale możecie sobie zawsze wejść. Nazywam się tam Wiktoria Sitowska, więc może Wam tutaj gdzieś jego wyświetlę. Pyk, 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 pyk. Macie 1, 2, 3. No i zostawcie subka, łapkę w górę. A i jeszcze mam taką do Was wielką, ale to ogromną prośbę, bo jest moja piosenka. No i będzie jeszcze jedna. Ale widzowie, jest piosenka Święta, pod którą możecie dobić, bardzo bym chciała 1000 wyświetleń, a niewiele brakuje, jest 871 wyświetleń chyba. Bardzo Was proszę, żebyście tam weszli i wbili, byłoby mi mega miło, a ja się z Wami żegnam, to już będzie koniec i co? Żegnam się i to tyle. Baju, baju, baju. A jeszcze jak kto nie widział odcinka z Q&A, to niech szybko zobaczy, bo tam jest tyle informacji, że się w głowie nie mieści, bo teraz jak będą nowe filmy, to były te informacje i możecie paru rzeczy nie wiedzieć, więc zapraszam. Buziaki.